Przede mną jakiś parapet jedzie.
Dobra, ja idę, będę później.
Cześć.
Cześć.
Pa, pa.
Cześć, Oli.
No i teraz przyspieszę, jak go chcę wyprzedzić, to nie zestram się.
Patrz, ja ci go zramuję może, kurwa, bo mnie to też takie kurwia, takie dziadostwo na drodze. On kurwa jest taki kozak.
Przede mną taki piździk.
Szukam ciężarówki, znaczy pomogę pierdolę, czekaj. Jakby to powiedzieć... Karpia trzeba ogłuszyć, nie?
No, delikatne uderzenie.
Kurwa. Kurwa ty! Kurwa to jest zajebany, to jest zajebany.
Co jest? Co się stało? Czemu jakieś auto sobie lasem leciało? Wytyfy.
No właśnie, ten piździk. Ten piździk poleciał.
Człowieku!
No co? Kurwa, czekaj, bo tu jedzie. Jaki drifter!
No bo tutaj da się driftować tą RS. Dobra, ja go spróbuję zlockdownować, bo on najszybszą z tego co widzę.
O Jezus! Czołg we mnie wjechał.
Insurgent, kurwa, jebany.
O! On chyba próbował wlecieć tam.
O kurwa, jaki lamus! O kurwa!
No jest 100% na górze.
Mogę to odpalić? Proszę, powiedz, że mogę.
No odpal.
Postaw się!
O.
Tamten pokój.
Który pokój?
Czy on ładnie czy to jest
Góra prawo.
Kamerę!
ten ładnie śpiewający duch?
Tak, to jest chłop.
O. Najfajniejszy jest ten, jak śpiewają.
Ja zrobię foto dla niego.
Góra prawo jest 100%. Dobra, wiecie co? Jak wiecie, że zaraz pierdolnie pozytywka i będzie hunt.
No to prawda.
To czekaj, kurwa.
No, chyba za późno.
No kurwa, jawoci, spierdalaj dziadu, idę do piwnicy.
Jest hunt.
Jestem dumny, kurwa.
Teraz jest serio hunt.
<laughs>
No tak rzucał przed chwilą.
Patrz, patrz, chodź, chodź, chodź. Stój, stój, stań w miejscu. Bo ja ci muszę tu...
Ja wiem, no na górze.
Kurwa, nie ten przycisk.
Kurwa.
Wow, co robi?
Co jest? Mikoś, chodź tu.
Ja
Co?
kupuję.
Chodź tutaj.
No idę.
O chuj chodzi.
<laughs>
Daj hunt.
<laughs>
Mam parę pytań.
Patrz, jak to wygląda, jawoci, który ogląda tą kurwa, tą pozytywkę. Patrzcie na Discorda.
Co jest, kurwa?
To jest takie, What?
Jak?
No nie wiem, co on zrobił, on spierdolnięty, ty.
Ja You see me right now,
Baby, right
Wiesz, jak ja to zrobiłem, po prostu ja ją tam dałem, w sensie jak klikniesz F.
O! O!
A teraz się spierdoliła na Jawociego i taki był plan.
Pa, jest! O! O kurwa.
Jak pająk wyglądasz.
To trzyma ty jebany. O. Okej. Psułem. Przyszedł maruda. Niszczyciel dobrej zabawy. Aj chu. Aha, okej. Chcesz to zobaczyć?
No, pokaż.
Widzisz coś na pierwszy rzut oka, czy coś? Czy ten tego?
No, takie paseczki, no. O, już nie ma paseczków.
Ja pierdykam, to się tu spierdala. No jest git.
Nie mogę dołączyć do ciebie, Bikeft. Muszę być z tobą w poczekalni chyba.
O kurwa. Widzisz mój radar?
Co?
Co jest kurwa? Jebana tarczka. Ty, tu jest środek mapy? W konekcie w tym miejscu? O kurwa. To niezły mit.
No nie?
Nie no, robię spójność plików, bo coś tu nie gra, kurwa.
Żeby ci to ktoś jeszcze robił.
Ja nie zrobię. Ja też.
Kurwa!
Sklipuj to, kurwa. Sklipuj to.
Aha! Postawiłem wiadro, ale chuj mi w dupę.
Też. Nie działa serwer popsuty jakiś.
Ta, lagi są lagi.
Przez ścianę widzą.
Zostaw fireboxy. Standard fireboxy.
Mało pałaców, nie widzimy nic.
Baldor, nic nie widzę i mam go. Jest, fajery.
Dwóch, wszyscy, wszyscy tam są.
Schody. Schody, schody.
Fajery, fajery.
Nie ma już fire, zabiłem chyba.
Schody chyba, czy nie?
Chyba. Schody. Klasa. Może taki plant na przykład?
Pierdolę.
AWP w konie.
Dostałeś za wupy?
Mhm.
Pamiętaj, że ci co nie patrzę aż tak dobrze.
Ale jest ostatni został. Pierdolę, nie przyjdzie.
No
No nie wierzę!
Ten ma 7 HP.
Short.
Jeden HP ma jeden.
Dwóch ma low.
Ja pierdolę, jaki master plan?
Ja zmukuję ci dżunglę. Czekaj, czekaj, czekaj.
No i side, ninja druga chyba.
Dostałem heada i jeszcze jest jeden schody.
Nie. Uciekaj stąd.
Czekaj, pod
No i Dojechał.
Kody jest.
Kon.
No i ten był, nie? Jeszcze jeden.
Mamy A, widzowie.
Bierz pakę. Aparty, aparty, aparty!
Dobra, klasa.
Pięknie.
Maciek sobie jakoś.
Co, Maciek znów kogoś napierdala? Kogo Maciek napierdala?
Tutaj, tutaj, patrz.
A, spoko. Maciek to się lubi, tak, to ma taki trening. Kurwa, ma niezłego. Nie no, Maciek trenuje, on kiedyś będzie taki potężny, że on fireballem będzie zamiast ścieżkami.
Będzie fireball. Ja zupełnie to zrobić.
Spójrz, jaki Marek, on ewoluuje, 100%. Dobrze, Maciek, napierdalaj go. Jesteś niesamowity. Kurwa, ale się ćwiczy. Dobrze, dobrze, nie jaja, dobrze, dobrze. No i kurwa mis, dobrze. No nie misuj. Kurwa, Maciek.
Ma problem.
Nie wiem, tam lubię kurwa mniej niż pół HP. Maciek. Dobra. Ja myślę odcinek tego niesamowity. Maciek pije zombie.
Maciek.
Maciek trenuje granie w CS-a. Kurwa, ma niesamowitego, zresztą sam widzisz. On kiedyś będzie pro playerem.
No i Maciek, Maciek, co zrobić? Maciek, patrz, krzyś jest. Zabij. Patrz, o.
To jest zbliżenie, co było, jak Max biegnie w stronę CT. Oj, piękne.
Chodzi do tego shortsa, tego o 12.
No.
O kurwa, się wystraszyłem jak pizda ostatnio. <laughs> Kurwa, nie mogę.
Habibi. Patrz, ja za pierwszym trzem. Zobaczcie, czy awk jest.
Jest,
Księżnik, pozdrów mamę.
8,
Pozdrów mamę.
Księżnik.
Pozdrów mamę, księżniczkę.
Ja maturę zdaję, mnożyć nie umiem. 3 razy 4, 12.
Księżnik.
50.
Księżnik, pozdrów mamę.
Pozdrów mamuckę.
Ej, kto chuj staje się mikrofon?
Możesz o to nie.
Co?
I to, że to wychodzi procent, tak? Że to 50%.
Co ja wam mówiłem? Będzie procent?
Księżnik, pozdrów mamę. <laughs> To mama to słyszy Sławek.
Tak?
Księżnik, mamę pozdrów!
Masz pozdrowienia. Cię pozdrawiam. Jezu, jak się wydarł. Aż mi uszy zabolały.
Ale my wszyscy chcieliśmy, żebyś pozdrowiła.
Próbowaliśmy wszyscy. Ja z Patrykiem nawet zaczęliśmy się ruchać. Z biurkiem.
Dobrze.
<laughs>
No więc ja słuchawek do końca nie wyciszyłam i nie słyszałam coś tam.
Co ja robię ze swoim życiem? Ja pierdolę.
Myślałam, że między sobą gadacie i ja, no, gadam z wami.
Nie no, nie wierzę. Usłyszałem, jak Max mówić, jak Max wkłada mikrofon sobie w dupę.
Tak, dopiero było słychać.
Bardzo dobrze.
Olu się wystraszyłam, nie rób tak na przyszłość, dzięki.
Wyskoczył?
Mhm.
A dokładniej?
Plantuję.
Kosa, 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 kosa.
Jest, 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 jest!
A dokładniej?
Księżnik, kosuj go ktoś.
A dokładniej?
<laughs> Ja pierdolę.
A dokładniej?
Zauważył, no, że nie zauważył, to byłaby kosa.
Ten go, co go pokręcił w kółku. Co za...
Sami, kurwa, kuchnia, exit.
Dobra.
Czekaj.
Łapka.
Ławka, a kuchnia. Ławka leży, kuchnia jeden jest.
Kuchnia. Jeszcze dwóch.
Wyszedł chyba.
Ty defuj.
Czekaj.
To chyba musi być w kuchni. Nie, za sajtem.
Nie, nie.
Side'em las.
Sajdzie
Nie
Nie masz defa.
las.
mam defa, nie mam defa. Ja pierdolę, czemu nie miałam defa?
Może życie smoka takiego. Zdążysz.
Tam się pizdę zdążę, bardzo. Idealny na ścisk chyba.
Nie.
Mhm.
Pięknie.
Jeszcze był
Kuchnia, WP.
Kałaszka masz jakiegoś?
czas.
Sorry, Julek, przepraszam.
Kałaszka jakiegoś?
The fuck? Lambusz. Co?
Pałac.
Ten miał 1 HP. Nice. Jeszcze jeden.
Pałac, pałac, pałac.
Defa masz ja.
Parta, parta.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj to. O, nice.
Defa masz, defa przed
Defa
Masz defa obok.
tobą!
masz obok!
Nice.
Nie zdążysz.
Zdąży na chill. Ej, to ja go zabiłem, a i ty mnie zabijesz?
Widzicie? Defa oddał. Defa oddał.
Mikoś, mam coś fajnego. Obok tego gówna. Mam wizję.
Ale on się nie może ruszyć.
Wiem, ale... Mam wizję. Muszę zrobić coś screena. Ale z koordynatami.
A tą linkę się długo robi?
Slajma bym potrzebował.
It was at this moment the marshal knew. He fucked up.
Albo niech ten menel wędruje.
Ja pierdolę.
Ojej.
Co to było?
Ale miałeś wizję życia, mój Boże, szybko się skończyła.
Sportować.
Niestety, tak wesoło już nie będzie. To jest sytuacja, która zaistniała na Discordzie. Minie troszeczkę czasu, zanim każdy stanie z powrotem na nogi i będzie znowu wesoły. Jednym zajmie to oczywiście krócej, drugim dłużej. Jedynie co teraz mi pozostaje w głowie, to wiesić twórczość serii Agentów Alpaki w akcji, ponieważ nie chcę robić czegoś na siłę, bo muszę. Chciałbym filmami i przekazywać wam dużo pozytywnej energii. Nie upychacie tak na siłę, żeby one musiały tutaj być. Mam nadzieję, że zrozumiecie wybór. A teraz ładny zachód słońca na pożegnanie. To już wygląda kozacko, tak szczerze.
Mhm.
Ja pierdykam.